Aniołowie pańscy zwiastują Cię, że w żłóbku narodziłeś się. Zbawiciel to jest Mesjasz Pan, z dziewicy, co niepokalana jest. Aniołowie pańscy uwielbiają Cię, chwała Tobie, Boże, na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobałeś. Aniołowie pańscy troskają się, jak ludzie przyjmą Cię. Ciebie, który jesteś miłością, czy rozpoznają Cię? Aniołowie pańscy radują się, gdy powtórnie zjawisz się. Swej chwale na obłoku pojawisz się, sprowadzając królestwo Twe.